Masz już
Bartek, odejdź ty stamtąd.
Yeah. Pójdzie. Już jest nasz.
Tak się peka.
Tam już leży może.
No już.
No tutaj już jest stary lód.
To już to jest lód.
Uwaga,
Bartek!
Lepiej.
Rozgrzany jesteś? O. Raz, dwa. Psikasz się w domu.
Albo na dole.
A pod lodem!
To tu powinien wykuć przy tej drabince.
Za głupi jestem.
A kto wyjmie ten lód może, co?
Zaraz fader powyjmuję.
Wejdzie tam i powyjmuje. Bartek, tylko uważaj, żeby to nie wpadło nigdzie, no.
Skarpetki nie! Aaa! Zimno!
Fajnie zimno.
Bartek w skarpetkach.
Na jedną kubkę układać ubrania swoje, na swoją kubkę.
Zimno! Aaa! Zimno! Zimno!
Bartek, nie możesz tak, albo się rozbierasz, albo się ubierasz, nie można tak. O, uwaga, uwa- okularów nie zdejmujesz? No. O, idzie mistrz. O!
Ej! Ej! Ale ci się taki zrobił.
O. Człowieku!
Budyń domu teraz głowę i dopiero to obetniemy.
To jest mój kolega!
<laughs> Ale tam jest głęboko, a tu tam jest za głęboko domu.
Mnie coś, kurde, ewakuował jakąś akupunkturę na zasadzie.
Ale fajnie już.
Bartek, albo się decydujesz, się rozbierasz, albo się ubierasz z powrotem.
Wcale nie ma, nie ma takiego, wiesz, że serce ci jakoś wstaje, wiesz.
Dobra, kochanie, wyłaź, jak mają następni wchodzić.
Spoko jest. Dobra, ale wchodzisz, to co jest?
No Bartek.
No dobra, no to musisz wyjść, żeby on się rozebrał.
Dobra.
Będzie stał nad tobą?
Nie no.
Czekaj, bo te ręczniki trzeba.
Daj, ja to przytrzymam.
Weź to, weź. No to wyłaź stamtąd, przecież to nie można tak siedzieć. A po co czapkę zdjąłeś?
Ale moje jaja.
Weź, no przecież on się przeziębi, wyłaź stamtąd.
Jest?
No.
Tata tam za chwilę zamarznie.
Cierpisz lód jest?
To załóż kurtkę.
Kurwa, taki lód jesteś.
Tata przymarzniesz za chwilę do tego lodu.
Nie będzie tego już chyba, co?
No wyłaź stamtąd.
Panie.
Słyszałeś? Wyłaź stamtąd. Słyszysz?
Dobra.
Tata właśnie spalił dwa kilo.
Wychodź. Wyłaź, słyszysz? Wychodź stamtąd. Nie. Dobra, wychodź.
Ale w skarpetkach.
Który następny wchodzi? No jak? Pierwsza relacja.
Kończyny, najgorsze kończyny. To jest po prostu
No bo nie powinieneś zdejmować ani rękawiczek.
A coś na Tobołowo T V.
lód, po prostu nie, nie.
Michał, nie zdejmuj rękawiczek.
Co? Co chodź tu?
Nie, ale ja...
To było dobrze jest. Ale kończyny.
No weź to połóż tak, żeby to nie zwiało wszystko.
Dobra.
Wiesz co, nawet chyba ja
Wow. Ej, ale ja nie czuję zimna. Ja, ja się...
Dobra, teraz nie czujesz.
Ja się wyluzowałem.
Bartek, uważaj, nie chodź w tych skarpetkach, dziecino, przecież odmrozisz sobie nogi, no.
Ja staję na, na polar.
Czapki nie zdejmuj i rękawi rękawiczek też nie zdejmuj.
No poczekaj, bo mi zwieje ty.
Ej, nie ma tego
Mokrą koszulkę tam będziesz miał.
Rękawiczki po co ci?
Dobrze, niech ma rękawiczki.
Nie, bo to bardziej jest, no, bardziej to proszę trzeba założyć, no.
Nie, bo ja, ja zamoczę.
Ewentualnie.
Ło, skarpetki.
Chodź, tylko śmiało.
Nie zastanawiaj się, tylko musisz skoczyć.
O!
Za zanurzaj się!
Nie jest źle, nie jest źle.
O!
No.
Ale czad, to już dzisiaj idziemy do, do Kuśnierowskiego już.
Szybko, dawaj mu ręcznik, ręcznik mu daj.
Dawaj te.
Piotrek, ręcznik!
No jeszcze trochę przecież.
Nie, dobra. O, zakrywaj się.
Uwaga, Bartek!
No poczekaj.
Bartek!
Bartek, stówka!
Bartek Mika Polska! Polska!
O!
Uuu, ja z nim.
Wchodzisz, Bartek, ale od razu wchodzisz. Wchodzisz!
O!
Zanurz się! Zanurz!
A, ja!
Ręcznik wyciągaj!
Ja!
Eee! Dawaj mu ręcznik!
O, ja zdrętwiałem! Nic nie czuję!
Ale czuby!
Weź się, przykrywaj się tym ręcznikiem! Przykryj się tym ręcznikiem, no! I już, przykrywaj się i ubierać się!
O!
No.
Jest zimno, zimno! A, jajka mi zamarzły!
Dobra, dawaj! Przykryj się!
Jajka mi zamarzły! Jajka mi zamarzły!
To już jest normalnie ciepła woda, człowiek.
Jajka mi...
Dobra, Bartek, przestań skakać! Rozbieraj się w tej chwili! Zdejmuj te majtki, skarpetki! Zakładaj!
A, już jest...
Zapalenie
Serducho staje.